Nie ma miłości bez wolności. Nie ma wolności bez miłości. Nie ma miłości i wolności bez sprawiedliwości. Nie ma sprawiedliwości bez systemu miłości. Witam Was właśnie w takim systemie, gdzie jest wolność, miłość, piękno, harmonia, dobro i piękno dla wszystkich, jednakowe, jednakowe przedmioty, które nam dają, duchowe przedmioty, które nam dają możliwość wyrażania siebie przez, przez miłość do wszystkiego. Dzisiaj aniołów stróżów, tu mamy świętego Michała znowu, z nami jest, czuwa, więc on też obchodzi jakieś swoje tam imprezy, robi na pewno, <clears throat> ale czuwa cały czas nad nami, nad tymi, którzy się otwierają, bo jak się otworzymy, umysł otworzymy, serce otworzymy, damy miłość, to oni mają dostęp do nas. A jeśli mamy zatkane uszy, to nie mają dostępu. Mówią do nas aniołowie stróżowie i nic nie rozumiemy, bo stawiamy opór. Stawiamy opór dobrym myślom, dobrym rozwiązaniom i anioł stróż nam podpowiada poprzez nasze sumienie, pomaga nam oczyścić swoją duszę. Podpowiada nam, że robimy źle, że czynimy pychę komuś i niedobro, więc nas ostrzegają cały czas, ale musimy otworzyć. I ci, którzy otwierają wewnętrznie i umysłowo, oni mogą pomagać, nawet czasami fizycznie pomagają, bo mają wpływ na nasze myślenie, na nasze ręce, na nasze działanie. Jeśli pozwolimy, a jeśli nie pozwolimy, to robimy rób ta co chce ta, <laughs> czyli wprowadzamy w swoje życie Chaos lewacki, ideologie lewackie, marksistowskie, leninowskie, peowskie, jakieś tam jeszcze inne, <clears throat> które niszczą właśnie ten słuch, niszczą nam słuch na Boga, na anioła stróża, bo zagłuszają. Lewactwo to jest takie zagłuszanie słuchu Boga, naszego słuchu głosu Boga, więc zagłuszają to wszystko i nie, nie słyszymy, dlatego są wojny. Putin zatkał sobie uszy stoperami takimi, że nic nie słyszy, nawet swoich doradców już nie słyszy. A poza tym jego doradcy, gdyby byli mądrzy, to przecież by wzięli go w podpachy i wyprowadzili. I już, i by coś tam inni mogli rządzić. Przecież tam wojsko <laughs> też jest myślące. Tam są też aniołowie, którzy myślą. Zrobiliby inny rząd i wszystko by się uspokoiło. Ale on nie chce, bo się wszyscy boją. Uzależnili się od pieniędzy, od władzy, bo im dobrze, te medale tutaj, pełno tych medali, się tym chlubią, hołubią się nawzajem. No i to tak właśnie jest. Nie słuchają aniołów stróżów. Zatkali uszy, mają te czapki takie różne i zakładają <laughs> wojskowe na ogół, i które nie mają takich antenek do aniołów stróżów, tylko do antenki do niskich myśli, do diabłów, <laughs> że tak powiem. Tak naprawdę nie ma żadnego diabła, to jest wymysł kościelny, tylko są cywilizacje, jest postęp, albo idzie w złym kierunku, albo w dobrym, albo jesteś, uduchawiasz się, jesteś miły i dobry, grzeczny i utulny, albo jesteś agresorem, nienawidzisz, łamiesz prawa, łamiesz wszystko, co się da i jeszcze wymachujesz szabelką fizyczną, czyli własnymi rękami, paluszkami, pięściami przed oczami innych. To jest właśnie to diabelstwo. <laughs> Nie ma jakiegoś diabła z rogami, z widłami, który nas kusi. Nie, świat nas kusi, sami się kusimy do złego. Nasza nieczysta dusza nas kusi, a jest nieczysta, bo nie słuchamy nieba, nie słuchamy aniołów stróżów, naszych przyjaciół. <clears throat> Gdybyśmy słuchali, to wszystko by było jak trzeba. W państwie by było dobrze, w sądownictwie by było dobrze, wszędzie by było dobrze. Przecież w tej sądownictwie nic nie można zmienić, bo diabeł tam nie pozwala. Komuna siedzi w tym sądownictwie, praw pełno złych, niedobrych kolesi partyjnych tam siedzą, zamiast być niezależnym, no to, no to widzicie, co jest. Sądzą jak chcą, bo to były dawniej klany po prostu rodzinne. Dopiero PiS to trochę zmienił, mogą wejść do sądów inni ludzie. Przedtem nie było możliwe, tylko komuniści i ci, którzy są z lewactwa, mogli wejść. I tak jak Neumann mówił, że <clears throat> my mamy swoich, <laughs> swoich sędziów i możecie grzeszyć, kraść ile chcecie i tak was obronimy. No to co to jest za sądownictwo? I, i, i cała ta Unia jest tak zmanipulowana przez to lewactwo polskie, P O, że myślą, że tu jest źle, a tu jest bardzo dobrze, wszystko działa, tylko sądownictwo nie działa poprawnie. To nawet Jarosław Kaczyński mówił o tym wspaniale. Mądry człowiek, naprawdę. PiS jest super rządem polskojęzycznym, bo się tutaj urodzili, chociaż mogą mieć korzenie gdzie indziej, to nie ma znaczenia. I pięknie dzisiaj Jarosław Kaczyński powiedział, że to, co ja mówię, to, co nam ojciec mówił też, że nawet gdyby było tak, że się tutaj urodzi dziecko o innej kulturze, o innym, o innej skórze, bo się rodzą tacy przecież, jest już trochę tego zamieszania między kobietami i mężczyznami z różnych ras, więc rodzą się, to mówi, nie ma znaczenia, może taki być w rządzie nawet, tylko niech te wartości, które są polskie, piękne, dobre, obiektywne i uniwersalne, niech wdraża i tutaj żyje i będzie wspaniałym Polakiem. <clears throat> To nie ma znaczenia, tak samo czy jest Żydem, czy czymkolwiek innym, jakimś innym. Nie ma to znaczenia. To tylko taka nagonka ezoteryków i złych ideologii, że, że właśnie tutaj Żydzi rządzą. No rządzą, no dlaczego mają nie rządzić? <laughs> A przedtem kto rządził? Komuniści, a tam pełno było Żydów tak samo. Cały ten komunizm to z żydostwa wyszedł przecież. Ale wszystko można zmienić, bo wszyscy są aniołami. Wpadliśmy w takie siatki różne, różnych systemów i musimy się wyplątać z tych siatek. I PiS to robi, wyplątuje nas powoli sam. Widzicie, że, że co robi lewica. To oni szaleją, a tutaj w PiSie spokojnie i dobrze. I wszystko bardzo dobrze robią. Po, popatrzcie, jacy są ludzie durni, za przeproszeniem. Wszyscy oskarżają PiS, że morduje ludzi. Właśnie <laughs> szczypawkami, to tym, to tamtym, morduje ludzi. Puknijcie się w głowę, naprawdę. Nie słuchacie swoich aniołów stróżów. Jesteście przeciwko Bogu, przeciwko sprawiedliwości i prawu dobremu, którego jeszcze nie ma, bo siedzą tam komuniści właśnie w tych sądach. I Unia, Unia nie pozwala tego zreformować. I kary nam daje. <laughs> No przecież to jest śmiech na sali kompletny. Więc jak PiS może kogoś mordować? To właśnie komuniści. <laughs> To lewactwo morduje, bo stamtąd wychodzą te globalistyczne wszystkie przepisy o szczypawkach, o pandemiach. To oni mordują, a nie PiS morduje. Czy wy w ogóle macie jakiś jeszcze olej w tej głowie? Niektórzy. Nie mówię do systemowców, nie. Tylko do tych, którzy jeszcze źle myślą i naganiają, bo to są youtuberzy właśnie globaliści.
którzy się podszywają, będą was krytykować, mówić przeciwko wam, przeciwko Kościołowi, przeciwko wartościom i Bogu. To tak to wygląda. Zobaczycie, jak jest źle. <clears throat> Jeśli by wygrała ta ciemna moc, ciemna moc P S L-u, S L D i, tego, <laughs> i innych partii, Konfederacja to tak samo. No, wyobraźcie sobie prezydenta jakiegoś tam z Konfederacji. To przecież było tutaj już katastrofa. <laughs> Od razu by tu wojna była. Tak samo PiS uspokaja właśnie. Dobrze robi. Albo jakiegoś innego, <clears throat> no, na przykład Tusk jakby został prezydentem, czy tam jakiś Trzaskowski, to zaraz by tu były, tu były rządy niemieckie i rosyjskie w Polsce. Nie amerykańskie, <laughs> tylko rosyjskie. Ameryka to tak z boku trochę jest, ale, ale już tu jest. Tak ojciec mi kiedyś powiedział właśnie, że bo wszyscy tak wyjeżdżali do tej Ameryki zarobić sobie na dom, na samochód, na to i zarobili, zrobili, tam zostało dużo i sobie chwalą. Natomiast <clears throat> urwał mi się łańcuch myślowy. <laughs> Gdyby PiS, no jak mówię, stabilizuje sytuację. Jest tu porządek zrównoważony gospodarczo, nie taki jak był przedtem. I gdyby do władzy weszli inni, jak mówię, ci z P O, prezydenci Trzaskowski i inni, to już tutaj był, był koniec Polski, koniec wartości, koniec wszystkiego. To przecież wiecie, lub rób ta co chce, to oni się na niczym nie znają kompletnie. To są to tacy ludzie właśnie bez Boga, bez wartości, bez aniołów stróżów, bez świętych, bez myślenia o duszy, o pięknym życiu, o wie-, życiu wiecznym, o postępie duchowym. Oni tego nie mają wpisanego w swój program wyborczy, czy życiowy nawet. A przecież wszyscy są aniołami, wszyscy pójdą do nieba i muszą się zbawić. Ale po co sobie takie kłody kłaść pod nogi? <clears throat> No widzicie, tak to jest. Jeśli chodzi o te nitki, <laughs> które wybuchły, to teraz zobaczycie, jak ezoterycy głównie i pseudopolitycy, pseudo-youtuberzy i inna nacja, wariacja <laughs> będą robić teorie spiskowe na ten temat. I to się nie wyjaśni długo, długo, kto to zrobił. Ja nie wiem, ale mogę tylko przypuszczać. I tak zostanie. Zobacz, nie wyjaśnią tego. A jak wyjaśnią, to będą od razu odwrotne poglądy na ten temat. Natomiast mogę powiedzieć na sto procent, Że zamach w Smoleńsku był zamachem, było po prostu to zamach był. Nie, to nie była katastrofa, to był zamach. To nam ojciec powiedział i, i to już mogę powiedzieć. To była zemsta Putina na Lechu Kaczyńskim. To nie chodziło o tych ludzi, co zginęli. Nie, on tylko chciał zemsty na właśnie na bracie Jarosława Kaczyńskiego i zrobił to. Tam kupę ludzi zginęło, wiadomo, aniołów też, ale to była zemsta za, za to, co mówił Lech Kaczyński kiedyś tam przed nim. Oni to słyszeli z Markelową, tam siedzieli, a właśnie on powiedział o tym imperializmie, żeby od niego odchodzić. No to się zemścił. To było, to była właśnie mowa do Putina i on to zrozumiał. No ale zorganizowali z lewactwem i polskim częściowo to, co miało być i był zamach. Natomiast jeśli chodzi o te rurki, to nie wiem. Wyjaśni się to za ileś tam lat pewnie. <clears throat> Teraz będą tylko teorie, bo, bo sugestie zostały już rzucone, ale zaraz mamy odwrotność i tak będą wszyscy po kolei się kłócić o to, kto to zrobił. Nieważne, kto zrobił, ważne, że <clears throat> koniec Nord Streamu, już nie będziemy brać tego, że już Rosja nie będzie rządziła tutaj ani ropą, ani gazem, nie będzie trzęsła Europą. Jeszcze tylko trzeba Niemców uspokoić, niech, od, niech wypłacą nam nasze należności i niech sobie dadzą spokój z tym imperializmem europejskim i światowym. Muszą zmienić swoje wszystkie myśli, bo naprawdę oni się też nie rozwijają duchowo. Tam jest tylko materializm, materializm, jeszcze raz materializm. Nie słuchają aniołów stróżów. Tam pojedynczy są, są i Polacy tam mieszkają, przecież ze mną mają kontakt, systemowcy nawet tam mieszkają i widzą, <laughs> co tam się dzieje, jakie jest dziadostwo duchowe w Niemczech. Dobrze, to tyle. <clears throat> To tyle. Przeczytam wam Maćka. Więc módlmy się dzisiaj, polecajmy wszystkich. Mam nadzieję, że chociaż raz dzisiaj pomyśleliście o, anie, o swoim anioł, aniele stróży, złożyliście im życzenia, bo od, od dzieciństwa, <clears throat> od dzieciństwa już się wami opiekuję. Ja kiedyś, no oczywiście ja rozmawiałem, prawie co druga rozmowa to do mnie schodził, rozma- króciutko, tylko mnie pozdrawiał, czasami tylko coś powiedział. I powiedział mi, że na, no, wymusiłem jakby, że na koniec życia, jak będę umierał, że go zobaczę. Ale mówił mi też, że to dzisiaj mi myśli nie, nie, nie za bardzo dobrze chodzą. Ta pogoda widocznie jakieś na mnie działa. <clears throat> Te chmury szybkie takie. Za szyb, szybciej chmury płyną niż moje myśli. <laughs> O tym aniele stróżu coś miałem powiedzieć właśnie. No może sobie przypomnę. Za chwilę. <clears throat> Hmm. Coś takie fajne było, ale uciekło. No cóż. No to, że mi powiedział kiedyś, że ja się żaliłem, to już mówiłem, że powiedział mi, że ja wiem, że tobie jest ze mną źle, bo go nie widzimy, nie rozmawiamy tak bezpośrednio, ale powiedział, że mnie jest dobrze z tobą i z wami jest podobnie, tak samo. Tak samo jest. <clears throat> Ale uciekła mi ta główna myśl. Dobra, to czytam y, Maćka wiersz, ten co jeździł na rozmowy również. Więc trzymajmy się i módlmy się do Boga, bo to jest najważniejsze. O właśnie, to się od razu może pomódlę, potem jak się rozgadam, to znowu będzie mi uciekało, jak te chmury. <laughs> Do świętego Michała, albo najpierw do Anioła Stróża. Aniele Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze przy pomocy. <laughs> Niech, niech będą, bo oni... A, właśnie, i przypomniałem sobie, widzicie, ja wiedziałem, że za chwilę gdzieś mi to przyjdzie. <clears throat> Kiedyś spytałem właśnie też o niego, jak już od kiedy, kiedy jesteśmy razem, nie? Z Aniołem Stróżem. Bo kiedyś mi też mój ojciec powiedział, że mojego anioła widzi co, co dzień jakby w niebie, co dzień w innej sukience. I pytałem się, jak już długo jest, idziemy. A on mówi, że już bardzo długo idziemy razem. Już bardzo, bardzo długo. No, opiekuje się i tak samo i z wami jest bardzo długo. Reinkarnacja, kolejne wcielenia, szlify, szlify tej duszy, szlify, aż się wyszlifujemy i w końcu wylądujemy. Wystrzelą nas z armaty niebiańskiej do nieba. I ten, bo musi być taki szlif, bo inaczej w tej armacie się zarysujemy znowu. <laughs> Armatą jest ten świat. Więc y, długo idziemy wszyscy razem z tymi aniołami. Jak Kościół przyjmie wiedzę o reinkarnacji, to naprawdę bardzo, bardzo dużo się zmieni w Kościele. Na pozytywne oczywiście. Odnowi się Kościół, oczyści, zmieni doktryny, zmieni przepisy, zmieni sakramenty, które powymyślali. Za dużo tego wszystkiego jest. No, na razie służą. No. <clears throat> Jak są, to są. Nic złego nie robią. <laughs> Te sakramenty w sumie. Dobra, to teraz czytam Maćka wiersz. <clears throat> Ograbienie, taki tytuł. Największym złodziejem, złodziejstwem względem drugiego człowieka jest ograbienie go nie z jego przedmiotów i bogactw, ale z jego wartości i wiary w Boga wiecznego. No to już wszystko wiecie. Do czego dąży prawica, do czego lewica. Lewica nienawidzi Boga, a jak mówi o nim, to tylko chce go wykorzystać do własnych celów. Kościół po części też to robi, ale to jest troszeczkę coś innego.
Więc ale z jego wartości, nie z bogactw, z jego wartości w Boga wiecznego, cywilizacja chciwości ściga złodziei pieniędzy, samochodów i wymia, wymierza im więzienie. Ta sama cywilizacja pozwala na okradanie całych narodów z ich wiary w miłość. Unia Europejska to chce i robi to właśnie. Czyli z Boga. Okradanie całych narodów i ich wiary w miłość, czyli Boga. Robi to poprzez ambony zła, jakimi są telewizja, internet, pokazując świat bez wartości. Świat upodlenia człowieka niżej gatunku zwierzęcego. <laughs> Zwierzęta to są święte jeszcze. Nam nic złego nie robią, jak im nie dokuczamy. Demoralizacja to wyraźne nie dla Boga. No i właśnie to lewactwo, to P O, to wszystko tam jest, rób ta co chce ta. To jest właśnie powiedzenie nie dla Boga. Pamiętacie, jak Tusk niedawno <laughs> powiedział, jak się uśmiałem z tego, po prostu to szaleństwo. Powiedział, że <laughs> wykorzystał Boga właśnie, że każdy, kto wierzy w Boga, nie będzie <laughs> głosował na PiS. No ludzie, to już naprawdę jest już taki przekręt stulecia chyba u Tuska. Oby tylko tyle dożył. A po co mu takie życie w kłamstwie? <clears throat> Niech się nawróci, tak samo niech się Wałęsa nawróci i powie Tuskowi, środkowy palec niech, niech mu pokaże, temu lewactwu. Tylko Wałęsa jeszcze mógłby to zrobić, ale, ale już mózg mu oczadział. <laughs> Zrobił swoje i potem wszystko zmienił. To właśnie ostatnio Jarosław Kaczyński też o, o Wałęsie właśnie powiedział. To samo co ja, co ojciec Pio nam mówił. Że mógł dobrze już wiele dobro, dobrego zrobić, ale niestety nie zrobił. Już nie robi dobrego, tylko wspiera lewactwo, ateizm i rób ta co chce ta. To tyle. <clears throat> My mamy iść drogą miłości aniołów stróżów, które nas kochają i klękają przed nami, Ojciec Pio. Kiedyś mi Ojciec Pio powiedział, że twój anioł stróż klęka przed tobą też. To przed wami też klęka. Bo jak ja myślę o sobie, to myślę o was to samo. Dobrze, to jeszcze jakieś rozważanie z drugiego tomu. Pamiętajcie, jest przecena, można już kupić taniutko tą książkę za sześćdziesiąt parę złotych. System Miłości Wiesia kropka p l. Tam jest wyprzedaż, będzie koniec sklepiku już. Jak, jak się tylko się to zakończy, jeszcze tam są pliki M P trzy będą jeszcze szły, bo drugi tom się jeszcze nagrywa. Aktor będzie wrocławski czytał drugi tom. Pierwszy już jest nagrany, można sobie też za parę złotych kupić i pobrać do siebie na dysk, na, na komputer lub na smartfona i tam sobie czasami puścić, jak się człowiek nudzi i nie wie, co ze sobą zrobić. <laughs> Dobra. Czasami Ojciec Pio powiedział, że Umysł ludzki nie znosi pustki. Nie znosi pustki. Musimy coś robić, coś działać, coś chłonąć, coś pragnąć, jakiś być aktywnym, przynajmniej wewnętrznie. Nie musi już rękami, ale wewnętrznie musimy być aktywni. Coś słuchać, coś przeczytać, coś zobaczyć, bo mamy te zmysły na zewnątrz, które musimy używać, bo inaczej rozchorujemy się. <clears throat> Fizycznie również. Więc tylko łapmy to, co piękne i szlachetne, co dobre i miłe. I to twórzmy również i dajmy innym to samo. Tak jak robią aniołowie stróżowie nasi. Oni nam chcą tylko dobrego i kochają nas. I róbmy to samo, co oni, a się zbawimy. Jeszcze jedną myśl z drugiego tomu mojego. Jakaś dłuższa ta myśl. No dobra, niech będzie. Religia w kulturze i rozwoju człowieka mimo wszystko jest ważna. Świeckość i wolność absolutnie nie załatwi wszystkiego. Dlatego mówię, żeby świe- boska była świeckość, boska ekonomia, boska polityka, yy, <clears throat> boska jakaś ochrona, czy coś tam jakieś, żeby przeciwstawiać się również złu, ale nie takie militarne, że bomby atomowe i tak dalej. W przeszłości też były bomby atomowe jeszcze mocniejsze, rozwalili się. Putin by <laughs> najchętniej teraz wszędzie rzucił bombę atomową na Polskę, na Poznań, na, na wszystkich w koło, żeby tylko on był górką. No, oszalał człowiek. Powinien do psychiatryka się przenieść i tam krzyczeć do Boga o litość, bo to, co on robi, to trzeba litości Boga, naprawdę wielkiej, ale Bóg jest litosny i przebaczy mu te wszystkie morderstwa, wszystko mu przebaczył, wszystko nam przebaczył. Przez poprzednie życie myśli, że święci byliśmy. <laughs> Różnie to bywało. To może jeszcze raz, już nie będę przerywał. <clears throat> Religia w kulturze i rozwoju człowieka mimo wszystko jest ważna. Świeckość i wolność absolutnie nie załatwi wszystkiego. Choć narzekamy na religię, to jednak one trzymają ten świat przy nadziei na życie wieczne. Taka jest prawda. Ateizm nie wymyślił życia szczęśliwego i wiecznego, idealnego. Ateizm raczej spłyca duchowość i kulturę, zapomina o duszy i stawia na byle jaką wolność o pewnych atrakcyjnych formach. Ta droga oczywiście nie jest odpowiednia dla wszystkich. Kto po wielu doświadczeniach zmądrzeje, sięgnie po Boga. Ale nie, niekoniecznie takiego, jakiego głosi żydowska Biblia, a nawet zupełnie nie takiego. Bo tam są rodzice. Jak ojciec mówi, że rodzice, <clears throat> że Bóg jest najlepszym rodzicem, więc jest ta energia męska i żeńska. Pisma żydowskie nie są centrum świata, podobnie jak idea ich wybraństwa pośród narodów. Z powijakami i przedszkolem w końcu trzeba skończyć.
Chyba już dorośliśmy i nie mleka potrzebujemy, ale pokarmu stałego. Są o wiele piękniejsze pisma pozabiblijne, ale trzeba odwagi i serdecznego otwarcia na Boga oryginalnego, a nie na Jehowę. Upadłego kosmitę, który zechciał, który zachęcał do zabijania dzieci, niszczenia wiosek i wywoływania potwornych wojen. Co to za starotestamentowy Bóg, który patrzył na to i żywił się przelaną krwią. Kazał zabijać zwierzęta na ofiarę dla siebie. Oprzytomnijmy. Historia żydowska to historia Boga wojny i nienawiści. Co innego Jezus. To była piękna dusza. Kapłani, którym kapała krew z rąk, zabili także i Jego. Jezus to jedna z najcudowniejszych istot w naszym Układzie Słonecznym. Ojciec Pio mówił, że o Starym Testamencie już powinno się dawno zapomnieć. No to wiecie, o co chodzi. Putin też, widzicie, wykorzystuje religię. <clears throat> Patriarcha błogosławi, idźcie na wojnę, bo niebo będziecie mieć, zabijajcie tylko. Patriarcha to mówi, to on już oszalał tak samo jak Putin, albo jeszcze gorszy niż ten Putin. Błogosławi im wszystkim, bo to wiadomo, że Putin go kupił, kupę kasy mu dał i ma bogactwo ogromne i nie, nie umie zrezygnować. To on nie jest duchowny, on jest po prostu diabłem wcielonym jak Putin, ten patriarcha rosyjski. On wszystko robi to samo, co Putin. <laughs> Po prostu świat upadł, zwariował kompletnie, no mówię wam. No ale takie czasy. Trzeba, musi Kościół, kościoły muszą się odnowić, religię odnowić, wojny powinny wygasać, bo wchodzi iskra systemu miłości. I trzeba to mówić, głosić. Jak się da, na dachach. Ojciec Pio mi powiedział, że będziesz na dachach to głosił. Krzyczał na ulicach. No to krzyczę przez internet, bo nie mam innych możliwości. Tu już krzyczę, ale im więcej krzyczę, tym więcej odchodzi. <laughs> Od Jezusa też odchodzili. Ojciec Pio powiedział, że tylko zauważ, że tych dwunastu tylko zostało i oni podbili cały świat. Więc tu chodzi rzeczywiście nie o ilość, tylko o jakość. Mogą wszyscy odejść, choć, chociażby jeden, jak ojciec mówi, chociażbyś jednej duszy pomógł, to już będzie dużo. A jedna osoba może wiele, wiele zrobić w rodzinie, a ta rodzina będzie dobrze wykształcona, potem edukacja pójdzie dalej, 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 będzie przekazywany system miłości na pokolenia. To tyle. To tyle chciałem wam powiedzieć od, od aniołów stróżów, którzy Anioł Stróż mi powiedział, żebym się nie martwił o pisma. Wszystko jest pod kontrolą ich, że będą zachowane, więc system miłości będzie zachowany, będzie rozwijany. Ale powolutku, gdzie się mamy spieszyć? No, do nieba to, bym, to trzeba się spieszyć, bo może nam mignąć przed oczami <laughs> i wylecimy w kosmos, na inną planetę. Także trzeba <laughs> uważać. To trzymajcie się i kochajcie aniołów stróżów, bo oni was bardzo kochają i klękają przed wami. Pa, pa.
Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy. w w w kropka system milości kropka p l.